Cześć, dziś omawiam rynek srebra z perspektywy COMEX w USA kontra Szanghaj w Chinach. Skupimy się na ostatniej korekcie, roli algorytmów sprzedaży i stop lossów oraz prognozach na najbliższe tygodnie. W ostatnich tygodniach srebro było pod ogromną presją popytu. Ceny na rynku terminowym COMEX w USA znalazły się powyżej 90 dolarów za uncję, kontynuując silny trend wzrostowy, napędzany przez popyt inwestycyjny i oczekiwania na obniżki stóp. Jednak nie wszystkie rynki zachowują się identycznie. Na rynku fizycznym w Szanghaju ceny były wyraźnie wyższe niż na COMEXie, co oznacza, że popyt fizyczny przewyższa podaż w Azji. Na rynku COMEX dominuje handel papierowy, kontrakty futures, algorytmy, dźwignia i duża płynność. Na rynku Shanghai Silver ceny odzwierciedlają fizyczny metal i lokalny popyt natychmiastowy. Te dwa rynki czasami prowadzą do rozbieżności cenowej. COMEX notował srebro w przedziale 90 dolarów, podczas gdy Szanghaj pokazywał ponad 100 dolarów za uncję fizycznego srebra. To nie jest błąd, to sygnał strukturalnej różnicy. Gdy brak fizycznej podaży, cena w Azji idzie wyżej. Wczorajsza korekta cen na rynku COMEX wyglądała na techniczne zjawisko, gwałtowne odbicie spadków, które uruchomiło algorytmy sprzedaży. Stop lossy zostały wybite. Rynku dotknęły realizacje zysków po silnym rajdzie w górę. To typowe przy dynamicznych wzrostach. Algorytmy potrafią ściągać zlecenia stop loss w dół. To powoduje chwilowe załamania, nawet gdy fundamenty pozostają mocne. Realizacja zysków to niekoniecznie koniec trendu, to naturalna redukcja ekspozycji inwestorów. Po korekcie rynki często odbijają, jeśli popyt fizyczny jest silny. W Chinach podaż fizyczna bywa znacznie niższa, co utrzymuje tamtejsze ceny wysoko. Uszeregowując czynniki: fizyczny niedobór podaży, Chiny i globalne zapasy są ograniczone. Backwardation wskazuje, że popyt na natychmiastową dostawę przewyższa podaż. Spread Shanghai versus COMEX oznacza, że rynek papierowy może być podceniony. To wszystko tworzy strukturę byczego rynku, mimo zmienności. Na najbliższe tygodnie obserwuj spread COMEX versus Shanghai. Jeśli premia rośnie, to sygnał wzrostów. Obserwuj reakcję algorytmów po korekcie, możliwe większe odbicia oraz dane makro i politykę monetarną. Obniżki stóp mogą zwiększyć popyt. Podsumowując, krótkoterminowa korekta nie zmienia długoterminowego byczego układu. Fizyczny popyt, szczególnie w Azji, nadal wspiera ceny. Spread jest kluczowy. Jeśli chcesz więcej analiz rynkowych, zostaw follow.